Marek stał przed lustrem w sypialni, patrząc na swoje odbicie z mieszaniną niepewności i determinacji. W rękach trzymał sztuczne okulary i perukę, które kupił w sklepie z kostiumami w Krakowie tego samego ranka. To był szalony pomysł, ale po dwóch tygodniach zastanawiania się nad dziwnym zachowaniem Agnieszki nie potrafił już dłużej czekać. Co ja właściwie robię? Szepnął do siebie, nakładając perukę. Odbicie w lustrze pokazywało mu obcego mężczyznę, kogoś, kogo Agnieszka i jej koledzy z pracy nie rozpoznają. Marek i Agnieszka byli małżeństwem od ośmiu lat. Poznali się na studiach ekonomicznych na Uniwersytecie Jagiellońskim, a ich miłość kwitła między wykładami i późnymi nocami w bibliotece. Marek pracował teraz jako księgowy w małej firmie rodzinnej w dzielnicy Podgórze, podczas gdy Agnieszka zdobywała kolejne awanse w międzynarodowej korporacji I T w centrum miasta. Ostatnio jednak coś się zmieniło. Agnieszka wracała do domu coraz później, często wymigując się od wspólnych kolacji. Gdy pytał o jej dzień, odpowiadała wymijająco, a jej telefon ciągle brzęczał powiadomieniami, które sprawdzała z tajemniczym uśmiechem. Najgorsze było to, że gdy próbował z nią rozmawiać o ich związku, wydawała się nieobecna, jakby myślami była gdzie indziej. Może po prostu za dużo pracuje w tej małej firmie, a ona żyje w świecie wielkiej korporacji, próbował uspokajać siebie Marek, ale w głębi serca wiedział, że to coś więcej. Dzisiejszy wieczór był szczególny, coroczna impreza świąteczna firmy Agnieszki. Przez wszystkie poprzednie lata zawsze szli razem. To była tradycja. Agnieszka lubiła pokazywać go swoim kolegom, opowiadać, jak poznali się na uniwersytecie. Marek czuł się wtedy ważny, potrzebny, ale w tym roku wszystko było inne. Kochanie, wiesz, jak to jest z firmowymi imprezami, powiedziała mu trzy dni temu, nie patrząc mu w oczy. Dużo rozmów o projektach, nudzące prezentacje. Będziesz się tam tylko nudził. Pójdę sama, wrócę wcześnie. Marek poczuł, jakby dostał policzek. Przez osiem lat nigdy nie powiedziała, że się nudzi na tych imprezach. Przeciwnie, zawsze mówiła, jak bardzo lubi, gdy przychodzi z nią, jak dumna jest ze swojego męża. Dobrze, odpowiedział wtedy, starając się zachować spokój. Rozumiem. Ale nie rozumiał i nie mógł przestać myśleć o tym, dlaczego nagle nie chce, żeby tam był. Teraz, stojąc przed lustrem w przebraniu, Marek wiedział, że to jego jedyna szansa, żeby dowiedzieć się prawdy. Hotel Kopernikus na Starym Mieście, gdzie odbywała się impreza, był miejscem, które dobrze znał. Wynajęcie stolika w lobby bar nie będzie problemem. Założył okulary i jeszcze raz spojrzał na swoje odbicie. Peruka zmieniała jego wygląd bardziej, niż się spodziewał. Dodał fałszywą brodę, którą także kupił w sklepie z kostiumami. Teraz wyglądał jak kompletnie inna osoba.
Wziął głęboki oddech i sprawdził godzinę na telefonie. dziewiętnaście trzydzieści. Agnieszka wyszła godzinę temu, ubrana w elegancką granatową sukienkę, którą kupili razem w zeszłym roku. Wyglądała pięknie, ale gdy się żegnali, jej uścisk był chłodny, nieobecny. Nie czekaj na mnie, może będzie późno, powiedziała, nie patrząc mu w oczy. Marek założył ciemny płaszcz i wyszedł z mieszkania na osiedlu Ugorek. Krakowskie ulice były pełne świątecznych światełek, a powietrze pachniało zimą i piernikami z pobliskiego tartaku. Normalnie uwielbiał ten czas roku, ale dzisiaj wszystko wydawało się inne, niepewne. Po dwudziestu minutach jazdy tramwajem był już przy hotelu Kopernikus. Serce biło mu jak szalone, gdy przechodził przez eleganckie lobby. Dźwięki muzyki i śmiechu dobiegały z sali konferencyjnej na pierwszym piętrze. Tam odbywała się impreza. Usiadł przy barze w lobby, zamówił kawę i wyjął telefon, udając, że czyta ważne wiadomości. W rzeczywistości obserwował schody prowadzące do sali imprezowej. Po dziesięciu minutach zobaczył ją. Agnieszka schodziła po schodach w towarzystwie wysokiego, elegancko ubranego mężczyzny. Śmiali się razem z czegoś, co powiedział. Marek poczuł ukłucie w sercu, ale starał się zachować spokój. Podeszli do baru, zaledwie kilka metrów od niego. Agnieszka zamówiła białe wino, jej towarzysz whisky. Marek nachylił się nad telefonem, starając się wyglądać naturalnie. Naprawdę myślisz, że to dobry pomysł? Usłyszał głos Agnieszki, brzmiący inaczej niż zwykle, bardziej pewnie. Agnieszka, to może być przełom w twojej karierze, odpowiedział mężczyzna. Ten projekt w Warszawie czeka tylko na ciebie. Firma potrzebuje kogoś twojego kalibru. Marek zmarszczył brwi. O jakim projekcie mówią? Agnieszka nigdy nie wspominała o Warszawie. Ale Marek, zaczęła Agnieszka, ale jej towarzysz przerwał jej. Marek to dobry człowiek, ale... W jego głosie było coś, czego Marek nie potrafił określić. Czy naprawdę widzisz siebie przez resztę życia w tej małej krakowskiej rutynie? Agnieszka milczała przez chwilę, kręcąc winem w szklance. Marek czuł, jak jego świat zaczyna się walić, ale słuchał dalej. To skomplikowane, Piotr, powiedziała w końcu. Marek to... To nie jest tak, że go nie kocham. Ale kunczy, zapytał Piotr. Agnieszka westchnęła głęboko. Ale czasem czuję się, jakby życie przechodziło mi obok. Jakby ten mały świat, w którym żyjemy, był za ciasny. Marek poczuł, jakby dostał cios w żołądek. Czy tak naprawdę go widziała? Jako kogoś, kto ją ogranicza? To, co usłyszał dalej, miało zmienić wszystko. Marek siedział jak sparaliżowany, trzymając kawę, która już dawno wystygła. To, co usłyszał dalej, przeszło jego najgorsze obawy. Ale nie było to to, czego się spodziewał.
Wiesz, Piotr, kontynuowała Agnieszka, a jej głos stał się cieplejszy. Marek jest najlepszym człowiekiem, jakiego znam. Kiedy poznałam go na uniwersytecie, był taki pełen marzeń. Chciał założyć własną firmę księgową, pomagać małym przedsiębiorstwom. Miał tyle pomysłów. Marek uniósł głowę, zaskoczony kierunkiem tej rozmowy. To nie brzmiało jak zdrada, to brzmiało jak... I co się stało? Zapytał Piotr, ale jego ton już nie brzmiał pogardliwie. Brzmiał raczej ze zrozumieniem. Życie, odpowiedziała Agnieszka z westchnieniem. Kiedy się pobraliśmy, wziął tę pracę w firmie mojego wujka. Miała być tymczasowa, żebyśmy mieli stabilne dochody. Ale lata mijały, a on jakby zapomniał o swoich marzeniach. Stał się zbyt wygodny, zbyt bezpieczny. Marek poczuł dziwne ukłucie w sercu. Czy rzeczywiście tak się stało? Czy rzeczywiście zapomniał o swoich marzeniach? Ale najgorsze jest to, kontynuowała Agnieszka, a w jej głosie słychać było smutek, że kiedy próbuje z nim rozmawiać o zmianach, o nowych możliwościach, reaguje defensywnie. Jakby myślał, że krytykuje go, a nie próbuje go zmotywować. To dlatego nie chciałaś, żeby przyszedł dziś? Zapytał Piotr. Tak, przyznała Agnieszka. Wiedziałam, że będziesz rozmawiał o ofercie pracy w Warszawie. Marek natychmiast uznałby to za zagrożenie, zamiast zobaczyć w tym szansę dla nas obojga. On. On już nie słucha, gdy mówię o przyszłości. Marek siedział w szoku. To nie była historia o zdradzie. To była historia o nim samym, o człowieku, który przestał marzyć. Piotr pokiwał głową ze zrozumieniem. Wiem, jak to jest. Moja była żona miała podobny problem ze mną. To była jedna z przyczyn naszego rozwodu. Przestałem się rozwijać, a ona potrzebowała partnera, który będzie rósł razem z nią. Nie chcę się rozwodzić z Markiem, powiedziała szybko Agnieszka. Kocham go, ale czy boję się, że jesteśmy w miejscu, gdzie ja idę do przodu, a on zostaje w tyle i nie wiem, jak to naprawić. W tym momencie zbliżyła się do ich stolika koleżanka Agnieszki z pracy, Anna, którą Marek dobrze znał. Usiadła obok nich z lampką szampana. O czym rozmawiacie tak poważnie? Zapytała Anna ze śmiechem. O Marku, odpowiedziała Agnieszka. O nasz ukochany księgowy. Anna uśmiechnęła się. Wiesz, Agnieszka, zawsze ci zazdrościłam tego małżeństwa. Marek to jeden z niewielu mężczyzn, którzy naprawdę słuchają. Pamiętam, jak opowiadałaś, że zostaje z tobą do późna, gdy masz gorszy dzień, że zawsze pamięta o twoich ulubionych deserach. To prawda, nie przyznała Agnieszka. Marek jest cudowny w codziennym życiu, ale... Ale co? Anna wydawała się zaskoczona. Przestał być ciekawy świata, powiedziała Agnieszka cicho. Pamiętasz, jaki był na naszym ślubie? Opowiadał wszystkim o swoich planach, o firmie, którą chce założyć. Teraz, gdy próbuję rozmawiać z nim o nowych możliwościach, o podróżach, o projektach, reaguje, jakby to wszystko było zbyt skomplikowane. Anna pokiwała głową.
Rozumiem, mój mąż przeszedł przez podobny okres. Nazywam to kryzysem wygody. Człowiek osiąga pewną stabilność i boi się ją stracić, więc przestaje próbować nowych rzeczy. Dokładnie. Agnieszka ożywiła się. I nie wiem, jak mu to wytłumaczyć, że nie chcę go zmienić. Chcę tylko, żebyśmy razem odkryli, kim jeszcze możemy się stać. Piotr pochylił się do przodu. A mówiłaś mu wprost o tym, co czujesz? Agnieszka zawahała się. Próbowałam, ale chyba nie umiałam dobrze tego wyrazić. Za każdym razem kończyło się awanturą. Marek myśli, że nie doceniam tego, co robi, a ja myślę, że on nie słucha moich potrzeb. To klasyczny problem komunikacji w małżeństwie, wtrąciła Anna. Wasza Teresa z H R właśnie przeszła przez to samo z mężem. Poszli na terapię par i teraz są szczęśliwsi niż kiedykolwiek. Marek poczuł, jakby dostał kubeł zimnej wody. Czy naprawdę tak wyglądał z zewnątrz? Jako mężczyzna, który przestał marzyć, przestał być ciekawy, przestał słuchać swojej żony? Myślał o ostatnich miesiącach. Ile razy Agnieszka próbowała rozmawiać z nim o przyszłości, a on machał ręką, mówiąc: jesteśmy szczęśliwi, po co coś zmieniać? Ile razy wspominała o kursach, podróżach, nowych projektach, a on odpowiadał, że nie ma teraz czasu lub może kiedyś. Wiecie co? Powiedziała Agnieszka, upijając łyk wina. Czasem myślę, że Marek zapomniał, kim był, gdy się poznaliśmy. Tamten Marek miał blask w oczach. Planował, marzył, chciał zdobywać świat. Ten Marek. Co jest bezpieczny, ale... Ale nudny, tak? Zapytał Piotr delikatnie. Agnieszka zamilkła na długą chwilę. Nie nudny, przewidywalny. I to mnie przeraża, bo nie chcę, żebyśmy stali się jedną z tych par, które żyją obok siebie, ale nie razem. Anna położyła rękę na ramieniu Agnieszki. Ale jesteście małżeństwem od ośmiu lat. To normalne, że przechodzicie przez różne fazy. Może to jest znak, że czas na nowy rozdział? Może, zgodziła się Agnieszka. Ta oferta pracy w Warszawie to może być szansa dla nas obojga. Nowe miasto, nowe możliwości. Ale jak przekonać Marka, że to nie ucieczka od naszego życia, ale budowanie czegoś lepszego? Marek siedział, czując mieszankę bólu i zrozumienia. Wszystko, co mówili, było prawdą. Rzeczywiście stał się wygodny. Rzeczywiście przestał marzyć. Rzeczywiście przestał słuchać Agnieszki, gdy mówiła o przyszłości. Ale najgorsze było to, że teraz rozumiał. Agnieszka nie chciała go opuścić. Chciała go odzyskać. Chciała odzyskać tego mężczyznę, w którym się zakochała dziewięć lat temu na uniwersytecie.
W tym momencie na salę weszła jeszcze jedna osoba. Katarzyna, dyrektorka działu, w którym pracowała Agnieszka. Podsiadła do ich stolika z szerokim uśmiechem. Agnieszka, nareszcie mam okazję porozmawiać z tobą o tej propozycji, powiedziała entuzjastycznie. Wiem, że to duża decyzja, ale szczerze, jesteś idealną osobą na to stanowisko. Warszawa czeka na kogoś takiego jak ty. Agnieszka spojrzała na nią niepewnie. Dziękuję, Katarzyna, ale to nie tylko moja decyzja. Mam męża, całe życie w Krakowie. A co mówi mąż? Zapytała Katarzyna. Jeszcze mu nie powiedziałam, przyznała Agnieszka cicho. Boję się jego reakcji. Dlaczego? Zdziwiła się Katarzyna. Z tego, co opowiadałaś o Marku, wydaje mi się być człowiekiem, który cię wspiera. Agnieszka westchnęła. Wspiera, ale boi się zmian. A ja nie chcę go zmuszać do czegoś, na co nie jest gotowy. To było dla Marka jak drugi policzek. Agnieszka bała się jego reakcji. Bała się, że nie będzie ją wspierał w jej marzeniach. I najgorsze było to, że miała rację. Katarzyna pokiwała głową ze zrozumieniem. Wiesz co, Agnieszka? Czasami ludzie potrzebują tylko przestrzeni, żeby sami odkryli, że chcą się zmienić. Może nie musisz przekonywać Marka do tej zmiany. Może wystarczy, że pokażesz mu, jak bardzo ona oznacza dla ciebie. W tym momencie Marek zdał sobie sprawę z czegoś fundamentalnego. Nie był złym mężem, nie był złym człowiekiem, ale stał się mężczyzną, który przestał rosnąć. I jeśli chciał uratować swoje małżeństwo, musiał najpierw uratować siebie. Wstał cicho z fotela w lobby, płacąc za kawę. Jego serce biło mocno, ale tym razem nie ze strachu czy złości. Biło z determinacją. Gdy Marek wrócił do domu tego wieczoru, zdjął przebranie i usiadł przy kuchennym stole. W głowie wciąż brzmiały słowa Agnieszki. Tamten Marek miał blask w oczach. Planował, marzył, chciał zdobywać świat. Kiedy to się stało? Kiedy przestał być tym człowiekiem? Spojrzał na swój laptop zamknięty w kącie stołu. Ile miesięcy leżał tam nieużywany, podczas gdy on rutynowo wykonywał te same codzienne czynności. Ile planów pozostało zapisanych w plikach, które już dawno przestał otwierać? Włączył komputer i znalazł folder o nazwie Plany firma. Wewnątrz były dziesiątki dokumentów. Biznesplany, projekty, pomysły na własną firmę księgową. Wszystko to tworzył pięć lat temu, pełen entuzjazmu i marzeń. Księgowość dla małych marzeń, przeczytał tytuł swojego głównego projektu. To miała być firma, która pomagałaby małym przedsiębiorstwom nie tylko w księgowości, ale także w planowaniu finansowym i rozwoju. Chciał być mentorem dla innych przedsiębiorców, człowiekiem, który pomaga realizować marzenia. Co się stało z tym człowiekiem? Marek otworzył jeden z dokumentów i zaczął czytać. Jego własne słowa brzmiały jak głos obcej osoby. Chcę tworzyć coś znaczącego. Chcę pomagać ludziom budować ich przyszłość.
Usłyszał klucze w zamku. Agnieszka wróciła. Cześć, kochanie, powiedziała cicho, wchodząc do kuchni. Wyglądała na zmęczoną, ale było w jej oczach coś, czego Marek nie widział od dawna. Jakby nadzieja. Cześć, odpowiedział, nie odrywając wzroku od laptopa. Jak było na imprezie? Agnieszka usiadła naprzeciwko niego. Dobrze, rozmawialiśmy o pracy, o planach. Zawahała się. Marek, musimy porozmawiać. Marek zamknął laptop i spojrzał na żonę. Teraz, gdy wiedział, co naprawdę myśli, widział ją inaczej. Widział kobietę, która wciąż go kochała, ale bała się, że straciła partnera, którego poznała. Ja też muszę ci coś powiedzieć, powiedział cicho. Agnieszka wyglądała na zaskoczoną. Słucham. Marek wziął głęboki oddech. Dostałaś ofertę pracy w Warszawie, prawda? Agnieszka zbladła. Skąd wiesz? To nieważne skąd. Ważne jest to, że się dowiedziałem, odpowiedział spokojnie. I wiem też, dlaczego nie chciałaś mi o tym powiedzieć. Agnieszka spuściła wzrok. Marek, ja... Przestań, przerwał jej delikatnie. Nie musisz się tłumaczyć, masz rację. Stałem się mężczyzną, który boi się zmian, który przestał marzyć, który przestał cię słuchać. Agnieszka podniosła wzrok, w jej oczach pojawiły się łzy. Nie chciałam, żeby to tak zabrzmiało. Kocham cię, Marek. Wiem, powiedział Marek, wyciągając rękę w jej stronę. I ja cię kocham. Ale kocham też kobietę, którą poznałem dziewięć lat temu. Kobietę, która marzy, która chce podbijać świat. I ta kobieta zasługuje na partnera, który będzie rósł razem z nią. Agnieszka chwyciła jego rękę. Co próbujesz mi powiedzieć? Marek otworzył laptop i pokazał jej folder ze swoimi planami. Próbuję powiedzieć, że może czas, żebym odzyskał siebie. Że może ta oferta w Warszawie to nie tylko twoja szansa, ale nasza. Agnieszka spojrzała na ekran z zaskoczeniem. Twoje stare plany biznesowe? Nie stare, powiedział Marek z pierwszym od miesięcy prawdziwym uśmiechem, odłożone na później. I myślę, że to później właśnie nadeszło. W ciągu następnej godziny rozmawiali, jak dawno nie rozmawiali. Marek opowiedział Agnieszce o swoich dawnych marzeniach, o firmie, którą chciał założyć, o tym, jak gdzieś po drodze przestraszył się ryzyka i wybierał bezpieczeństwo. Agnieszka opowiedziała mu szczegóły oferty z Warszawy. Była to pozycja kierownika projektu w Departamencie Innowacji z możliwością pracy nad projektami dla całej Europy Środkowej. To byłby nowy start dla nas obojga, powiedziała cicho. Ale nie chcę cię zmuszać. Nie zmuszasz, przerwał jej Marek. Inspirujesz.
Przypominasz mi, kim chciałem być. Następne tygodnie były jak podróż w czasie. Marek zaczął aktualizować swoje stare plany, dostosowując je do obecnej sytuacji na rynku. Rozmawiał z małymi przedsiębiorcami, badał potrzeby rynku w Warszawie. Po raz pierwszy od lat czuł tę znajomą energię, która towarzyszyła mu na studiach. Agnieszka pomagała mu w przygotowaniach, a ich wieczorne rozmowy stały się pełne planów i marzeń, jak na początku ich związku. Wiesz, co jest najwspanialsze? Powiedziała jedna z kolejn, gdy siedzieli nad biznesplanem Marka. Nie tylko ty się zmieniłeś, ja też. Przestałam się bać, że jeśli będę rozmawiać o moich marzeniach, to cię uraniczę. Marek spojrzał na nią ze zrozumieniem. My oboje przestaliśmy rozmawiać o tym, kim chcemy być. Żyliśmy obok siebie zamiast ze sobą. W grudniu, na trzy miesiące przed planowaną przeprowadzką do Warszawy, Marek złożył wymówienie w firmie wujka Agnieszki. To była jedna z najtrudniejszych rozmów w jego życiu, ale kiedy wytłumaczył swoje plany, wujek uśmiechnął się. Myślałem, że nigdy nie znajdziesz odwagi, powiedział, ale cieszę się, że się myliłem. Powodzenia, Marek. A jeśli będziesz potrzebował mentora w biznesie, wiesz, gdzie mnie znaleźć. W styczniu Marek i Agnieszka pakowali swoje krakowskie mieszkanie. Stali w salonie otoczeni pudłami, ale atmosfera była zupełnie inna niż rok wcześniej. Będę za tym tęsknił, powiedział Marek, patrząc przez okno na Wawel. Ja też, zgodziła się Agnieszka, ale to nie jest pożegnanie na zawsze. To jest nowy rozdział, nowy rozdział, ten powtórzył Marek, obejmując żonę. Z tobą i z tym człowiekiem, kim chcę być. W marcu, trzy miesiące po przeprowadzce do Warszawy, Marek siedział w małym biurze na Mokotowie. Na drzwiach wisiała tabliczka: Marek Kowalski, księgowość dla małych marzeń. Pierwszych klientów już miał, dwóch młodych przedsiębiorców, którzy chcieli założyć start-up i małą restaurację prowadzoną przez seniorów, którzy potrzebowali pomocy w reorganizacji finansów. Agnieszka wróciła z pracy rozpromieniona. Jak pierwszy dzień w nowym biurze? Zapytała. Jak pierwszy dzień nowego życia? Odpowiedział Marek, całując ją na powitanie. Usiedli przy stole w ich nowym warszawskim mieszkaniu, patrząc na Wisłę za oknem. Każde z nich robiło to, o czym marzyło. Każde z nich było partnerem, którego potrzebowało. Wiesz, co myślę? Powiedziała Agnieszka, biorąc jego rękę. Co? Myślę, że czasem musimy się zagubić, żeby odnaleźć siebie. Czasem musimy przestraszyć się tego, co możemy stracić, żeby zrozumieć, co naprawdę mamy. Marek pokiwał głową. Gdyby nie ta impreza firmowa, gdybym nie usłyszał tej rozmowy.
Gdybyś nie usłyszał, to może nigdy byśmy sobie tego nie powiedzieli na głos, dokończyła Agnieszka. Czasem prawda, choć boli, jest najlepszym prezentem, jaki możemy sobie dać. Tego wieczoru, patrząc na warszawskie światła, Marek pomyślał o tym mężczyźnie w przebraniu, który poszedł na imprezę firmową swojej żony. Ten mężczyzna szukał dowodów zdrady, a znalazł coś zupełnie innego – prawdę o sobie. I tą prawdą była to, że miłość to nie tylko akceptacja tego, kim jesteś, ale także wsparcie w tym, kim chcesz się stać. Niezbyt daleko od hotelu Kopernikus w Krakowie, gdzie wszystko się zaczęło, małe marzenie właśnie stawało się rzeczywistością. A dwoje ludzi, którzy myśleli, że się gubią, odkryło, że w rzeczywistości znajdowali siebie i siebie nawzajem od nowa. Historia Marka pokazuje nam, że czasem to, czego się najbardziej boimy usłyszeć, może stać się początkiem najpiękniejszej przemiany w naszym życiu. Czasem miłość oznacza nie tylko akceptację, ale także wzajemną inspirację do bycia lepszymi wersjami siebie. Jeśli ta historia cię poruszyła, zostaw like i subskrybuj nasz kanał po więcej inspirujących historii o miłości, odwadze i życiowych zmianach. A w komentarzach napisz nam, czy ty też masz marzenie, które odłożyłeś na później? Może to jest właśnie ten moment, żeby je odzyskać. Do zobaczenia w następnej historii.